Cześć! Jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać dwudzieste trzecie zadanie. Na bieżni o długości sto dwadzieścia metrów ustawione są cztery paliki. Jak na rysunku przynajmniej ile palików należy dodać, aby trasa została podzielona na równe odcinki. Więc szukamy takich liczb, który można dzielić przez dwadzieścia cztery, przez trzydzieści i sześćdziesiąt sześć. I wiemy, jakiej długości największe będzie. Więc będzie sześć. Więc sto dwadzieścia podzielimy na sześć równa się dwadzieścia. I ponieważ tutaj ostatnio jeszcze będzie jeden, to będzie dwadzieścia jeden. I odejmujmy tych czterech, e, palików i zobaczmy, ile będzie reszta, że odejmiemy przez ten cztery paliki i równa się siedemnaście. Więc musimy jeszcze dodać siedemnaście palików, więc zaznaczymy C. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia!